Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym magazynie z cyklu Kręcąc się po świecie. Dzisiaj kończymy rozmowę, właściwie taki wywiad, rzekę z panem Jerzym Majcherczykiem, który pojawił się w maju w Polsce, bo na co dzień mieszka w Stanach Zjednoczonych, żeby przypomnieć nam, Polakom, o tym, co wydarzyło się w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Mowa oczywiście o odkryciu kanionu Colca w Peru. I przy okazji zachęcam Państwa do lektury książki Jerzy Majcherczyk, Odkrywca z Siewierza. Siewierz to jest rodzinne miasto, z którego pochodzi pan Jerzy Majcherczyk. Bardzo serdecznie polecam, szczególnie tym, którzy mają dzieci i chcą kultywować polskość, zaszczepić w nich takie marzenie o tym, żeby ocalić od zapomnienia ważne daty, ważne miejsca. A teraz serdecznie zapraszam na ostatnią część wywiadu z panem Jerzym Majcherczykiem.
Każdy turysta, ja nie mówię o polskich, ale załóżmy przyjeżdżający do Chivay, musi się zapytać, dlaczego tu jest Avenida Polonia, a nie ma jakiejś tam Avenida Paryż albo coś tam innego, albo jakaś, prawda, inna, nie? Jakiegoś tam włoskiego nazwy i tak dalej. Musi sobie zadać pytanie i będzie szukał. I to samo było w tych wioskach. Tablica, nie? Na tablicy głównej w Chivay piszę taki napis, który sam wymyśliłem, ułożyłem, że z tego miejsca trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku wyruszyła polska akademicka wyprawa kajakowa Canoandes siedemdziesiąt dziewięć, która odkryła dla Peru i dla świata najgłębszy kanion Ziemi. To jest w trzech językach i są wszystkie nasze nazwiska. I może przypomnę je według alfabetu. To był Jacek Bogucki, nasz filmowiec, płynął w pontonie. Zbyszek Bzdak, ten, który nie był w końcu pierwszy raz, ale potem był drugi, który zawsze go mówimy, że był z nami, fotograf nasz.
Tak.
Później mieliśmy Stefan Danielski, ten jeden z tych żeglarzy, to był Zbyszka zastępował jako fotograf i płynął w pontonie. Krzysiek Kraśniewski, który był, um, to żeglarz, który był ze mną w pontonie. Piotr Mieliński, który przepłynął cały kanion w kajaku. I Andrzej Piętowski, który płynął w kajaku do trzeciego dnia i potem płynął z nami w pontonie, prawda? To była ta nasza szóstka. I te nazwiska są na, na tej tablicy, jak powiedziałem, w trzech językach. Ale zaczyna się inny wątek.
Mianowicie kiedyś sobie tam znalazłem chwilę, siedziałem tam przy kawiarence, bo też kawiarenki są w tym Chivay. Siedziałem sobie i tak patrzyłem na tą naszą tablicę. No idzie jedna tam grupa, wychodzi skądś tam i, i zamiast iść do naszej tablicy, no to ten tak ją omija i, i gdzieś tam poszła dalej. No ja tych wszystkich przewodników w zasadzie znam. I go wołam, mówię mu, Juan, co się dzieje, czemu nie pokazujesz tablicy, bo to część historii.
No tak.
Mówi, stary, jak ja to zrobię, to stracę pracę. Mówię, jak to stracić pracę? No bo, załóżmy to, nie będę mówił, że tych grup było niemieckie, włoskie, francuskie, angielskie. On dostaje jako przewodnik, że mu nie wolno pokazywać, bo sobie nie życzą turoperatorzy tamtych krajów, żeby pokazywać, że to Polacy odkryli. Wiecie Pani, o co chodzi? I, i, i dlatego ta moja, ta moja wizyta tutaj jest tak ważna, żeby, nie wiem, no, jak, trudno mi to wszystko poskładać całego, bo dokładnie, o, świetne słowo.
To żeby też ocalić od zapomnienia, ja sobie wyobrażam.
Wie Pani, i oni omijają to, bo, bo przecież tu chodzi nie o to, żeby wybić, powiedzieć prawdę, tylko o to, żeby nas ominąć, pomniejszyć, zdegradować i tak dalej. I tak jak powiedziałem wcześniej, to nasze odkrycie, to żywe odkrycie, gdzie przyjeżdża tyle ludzi, musimy o to walczyć, żeby to było pokazywane, nie? I no, teraz wystąpiliśmy do Komitetu K P R N, Komitetu Prezesa Rady Ministrów z projektem, żeby zrobić czterdziestolecie Kanionu Colca, wielkie uroczystości w Arequipie, olbrzymi mural miał stanąć. No i oczywiście nasz projekt nie zyskał aprobaty, bo zyskały jakieś projekty, nie będę, bo nie znam ich dokładnie, ale jakieś tam z Białorusi czy z Ukrainy, a nasz projekt został odpał, od, odpadł, prawda? No to boli. Bo to jest historyczna sprawa, to jest utrwalenie wielkiego odkrycia geograficznego, no ale to, to nie chodzi o nas, to chodzi o to, że zrobili to Polacy.
Oczywiście, tym bardziej, że to akurat jest kwestia właśnie pana ekipy, prawda? To nie jest, że ktoś z Białorusi czy skądś. Tak.
O to chodzi. I żeby właśnie to, co pani mówi, żeby przebić się z tym, jak nas tam próbują ignorować.
Mhm.
Dodatek to, co mówiłem wcześniej, że żaden polski y, y, dyplomata nie był tam.
Czyli też takiego wsparcia z państwa nie ma.
Tak, bo, ale oni to widzą, świetnie to oceniają ci wieśniacy, czy tam ci, ci wójtowie, widzą, że my nie mamy żadnego wsparcia. To, to domyślają się tam po swojemu, że coś tu chyba nie gra między tymi e, sześcioma kajakarzami a ich, ich krajem, bo, bo ich nie, chyba nie chcą ich, nie? W związku z tym to przekładają na swoje i to jest bardzo smutne. No. Mimo tego wszystkiego udało nam się tyle zrobić, no tych kilka tablic, te nazwy ulic, prawda, i tak dalej. I w Peru, no jak przyjeżdżamy, no to jesteśmy no mile dobrze widziani, nie? To Mirek to doświadczył i to wie dokładnie. Także no to tyle z takiej historii. Natomiast teraz, tu Polska. Jeszcze raz, no jeszcze raz chciałbym bardzo, żeby, żeby to w jakiś sposób utrwalić. No nie wiem, no ja myślę, że przyczyną, jedną z większych przyczyn tego, że to tak słabo jest, że my nie mieszkamy w Polsce.
No właśnie, bo też trzeba powiedzieć, że pan od, no od dawna mieszka w Stanach Zjednoczonych.
Tak. No ale to mieszkanie w Stanach to nie wynikło z tego, że zignorowałem Polskę, tylko kiedy skończyła się wyprawa, trzynastego grudnia ukazała się, nie mam tej książeczki, taka mała książeczka po hiszpańsku i po angielsku, In Kayak Through Peru, czyli kajakiem przez Peru, gdzie był opis naszych sześciu rzek. To była pierwsza książka w Ameryce, nazwijmy to łacińskiej, która miała taki przewodnik. I proszę sobie wyobrazić, że ta książka ukazała się trzynastego grudnia.
No,
Ja wychodzę na ulicę z tą książką, nazwijmy, że to jest ta, nie?
tak.
Wychodzę z nią, tak się trzęsę, bo jestem w większości autorem tych, bo prowadziłem co wieczór zapiski. Cieszę się, jako młody człowiek mam pierwszą książkę i patrzę na kioski, na gazetę, a tam Golpe el Polonia, Estado de Guerra i tak dalej, i tam Miles de Muertos, czyli zamach stanu w Polsce, wojna w Polsce, tysiące zabitych, takie tytuły. I człowiekowi staje i nie wie, co myśleć. I po prostu otwiera się czarna dziura. I do Polski mogliśmy przyjechać po dziesięciu latach dopiero. Dlatego, bo rozwinę sytuację dalej. Kiedy zdaliśmy sobie sprawę, co się zdało, znaczy nie mogliśmy się do Polski dodzwonić, do rodzin i tak dalej, nic. No i to mieliśmy taką sytuację nieprawdopodobną. Mieszkaliśmy w hotelu Polonia. Jako że po tym zdobyciu Kolki przyjął nas prezydent Peru, prawda? Mieliśmy bardzo, nawet ludzie na ulicach nas rozpoznawali w Peru. Mieliśmy, mieliśmy, mieszkaliśmy w hotelu, który nazywał się Polonia. Więc tam się chyba piętnastego grudnia zjechała się taka ilość tych ekip telewizyjnych, żeby się dowiedzieć, co my myślimy. My byliśmy w takim stresie, że po prostu odebrało nam możliwość myślenia. Powiem tak, chyba to był z piętnastego na szesnasty grudzień albo wcześniej, budzę się, zlany potem, bo czułem, jak mi paznokcie wyrywano z rąk, nie? Byłem, miałem sen, że byłem na przesłuchaniu i zaczęto mi wyrywać paznokcie. I obudziłem się zlany potem.
Torturować.
Pięć minut później budzi się Andrzej Piętowski, zlany potem i, i mówię, co ci jest? Mówi, stary, miałem sen, że byłem na U B i wylewano mi paznokcie z, z, z tego, z, z palców. Siadamy razem i piszemy odezwę do narodu peruwiańskiego, do prezydenta i z tą odezwą we dwójkę do telewizji pojechaliśmy, tutaj najważniejsza Ameryka. No i oczywiście przyjęto nas tam i siedzieliśmy tam dwie godziny opowiadając o tym. Następnego dnia wszyscy się tam pojawili, cała piątka. Oczywiście rezultatem było to, że pojawił się ambasador Polski samochód z ambasady z natychmiastowym, że mają pojechać do ambasady. No i kiedy e, przyjechaliśmy pod ambasadę, oczywiście nie wyszliśmy wszyscy, tylko trójka weszła, dwójka. Ambasada ogrodzona wielkim płotem, podziemia akurat i tak dalej, trochę to znam. W związku z tym weszliśmy w trójkę, no i pan ambasador, taki spadochroniarz z rzutek, bo gdzieś tam był, prawda, coś spieprzył jakieś ministerstwo, chyba gospodarki, no wyrzucili go tam, no pan ambasador nas w wulgarnych słowach wyzwał, co wy gówniarze i tak dalej, i tak dalej.
Rozumiem. I tam akurat.
Tu są bilety, za dwa dni lecicie do Polski przez Moskwę.
I co by pani zrobiła wtedy?
Chyba było wiadomo, o co chodzi.
No, no więc przez Moskwę i oczywiście założyliśmy Komitet Solidarności. Do niego wstąpili wybitni Peruwiańczycy, dużo, dużo członków parlamentu i był słynny pisarz peruwiański Mario Vargas Llosa. Pamięta pani takie nazwisko? On dostał Nobla w dwa tysiące dziesiątym roku w literaturze.
Tak, tak.
No, ta nasza działalność zmieniła jego filozofię, prawda, spojrzenia na, na, na socjalizm i tak dalej. Było, był Edmundo Szyszło, e, najwybitniejszy malarz peruwiański, malarz rzeźbiarz, potomek, ostatni, syn ostatniego konsula peruwiańskiego, po, polskiego w Peru, przepraszam. On też, no i dołączyło wielu e, i założyliśmy to przedstawicielstwo Solidarności. Robiliśmy co dzień albo co drugi dzień konferencję prasową, prawda, i opowiadaliśmy, co się dzieje i tak dalej. No i oczywiście y, największą akcją było, była, naj, najpierw była msza za Solidarność i za naród polski, już nie pamiętam, którego to było grudnia, tuż przed świętami. I tam przyszło kościół, największy kościół w Limie, był po brzegi, było dużo polskich marynarzy, prawie trzystu polskich marynarzy przyszło, rybackich statków. No i odprawił tą mszę niesamowity ksiądz, Edmund Szeliga, salezjanin. Bo my no, wiedzieliśmy, że w Peru jest wielu polskich księży, ale nagle zniknęli. Nam zależało, bo peruwiańskich księży było dużo. Chcieliśmy, żeby to polskich księży. No i daliśmy to w prasie i nagle dzwoni telefon. No, nazywam się Edmund Szeliga, dzwonię z Tarapoto, czyli z Amazonii. Z przyjemnością tą mszę odprawię. I przyjechał. I tak poznaliśmy wyjątkowego człowieka, wielkiego człowieka, odkrywcę słynnego e, zioła na, wilka, na, na raka, e, tego, e, na Unia de Gato, czyli koci pazur. Odkrywcę, znaczy on to dostał od Indian, których miał nawracać. Był w dżungli pięćdziesiąt lat. No więc zrobił tą mszę, to było coś niesamowitego. My żeśmy tam występowali, też śpiewaliśmy, były, ja czytałem odezwę po polsku, Andrzej Piątowski po hiszpańsku. Trzy największe stacje telewizyjne transmitowały to na żywo. No i oczywiście obserwowano nas tam gdzieś i dwudziestego ósmego grudnia odbył się wielki marsz ulicami Limy. Chyba w tej książce jest takie jedno zdjęcie, wielki marsz ulicami Limy. E, przeszedł spod tam pomników, e, już zapomniałem jak się ten pomnik, z całego centrum Limy, przeszedł aleją Salavery e, w dzielnicy Santa Maria, Święta Maria, gdzie e, urzędował, e, gdzie jest ambasada polska. E, nie mogę teraz znaleźć tego zdjęcia, ale później go pokażemy. Ambasada polska. No i poszliśmy do takiego parku, boha-, parku bohaterów. No i tak, jedne źródła, prasa lewac-, le-, lewicowa określa, że nas było pięć tysięcy, prasa katolicka, że było ponad dziesięć tysięcy. Ja myślę, że ze siedem, ze siedem było.
No tak jak to zwykle bywa.
My żeśmy prosili, że to ma być pokojowy marsz, żadnych, bo wszyscy chcieli przemawiać, wszyscy nawet, no, no wszyscy lewa, prawa i w końcu stanęło na tym, że tylko Maria Vargas Llosa będzie przemawiał. To był neutralną postacią wtedy.
Tak.
No i tak się też stało. Jest fragmenty filmów są na, gdzieś tam na internecie i proszę sobie wyobrazić, że ten marsz zrobiliśmy, część Mario Vargas Llosa ze swoimi tam kilkoma osobami poszli do ambasady polskiej, żeby złożyć ten list protestacyjny i tak dalej. No i oczywiście to wszystko zostało odrzucone. Ten marsz poruszył, bo to nie, ta nasza działalność rozwinęła się nie tylko w Limie, ale również w Santiago de Chile, w Buenos Aires, bo tam wcześniej byliśmy. W Ekwadorze bardzo mocno, w Mexico City taki, Jan, taki pan Jerzy Skoryna bardzo mocno działał, powstaniec warszawski zresztą. Także to wszystko ogarnęło całą Amerykę Łacińską, no więc ci w Moskwie się zdenerwowali na takich pentaków jak my. No i musieliśmy z Peru uciekać, bo chcieli... Na tym, na tym marszu Solidarności rozbiła się Komunistyczna Partia Peru na dwie części. Prawdopodobnie jedna z, znaczy ta jedna poszła z nami, malowała na ulicach takie wielkie <laughs> napisy, a, a druga część się zawzięła i z niej powstała w przyszłości Świetlana Ścieżka. Czyli tak, że mówiąc nie tak bardzo, no nie wiem jak to nazwać, ale no by, byliśmy, byliśmy przyczyną powstania <laughs> tego świetlanego szlaku.
No to nie dziwię się, że potem już trzeba było...
Tak, i, no i, ale to już nie sami ci, ale to już prawdopodobnie przekupieni, Sowieci tam mieli wszędzie łapy. No przez, przez, to był rok osiemdziesiąty, koniec pierwszego, a dyktatura wojskowa upadła w siedemdziesiąty ósmy na dziewięćdziesiąty, czyli rząd demokratyczny był tylko dwa lata. Więc, a przedtem był z, z Moskwą zrobiony, tak jak w Chile zresztą. I w związku z tym tam były takie wpływy. No i musi, dwa razy uniknąłem ja osobiście zamachu. Byłem, aha, jeszcze na dodatek złapałem y, tyfus. Byłem chory na tyfus i tak dostawałem wieczorem takie, takie gorączki, że, że nie byłem w stanie w ogóle, nie, nie pamiętałem. Wiem tylko, że najpierw byłem u takich Polaków, potem mnie gdzieś tam wywozili, jeden raz, potem w, dwie godziny czy pół godziny później tam opowiadali mi, że wpadały jakieś dziwni ludzie w maskach i tak dalej.
I to było wszystko jeszcze w Peru.
W Peru to było wszystko, tak.
Tak.
To było, to był koniec, to był początek stycznia, początek stycznia osiemdziesiątego drugiego roku. Leżałem chory, nikt mnie nie potrafił wyleczyć, bo tyfus jelit polega na tym, że jelita się robią takie cienkie, że jakbym paprykę zjadł, to by, to by mi wszystko pękło, rozmyłoby się.
To już...
No i proszę sobie wyobrazić, że, że Drugi raz i trzeci raz mnie zawieziono do takiej kobiety, która była wdową z, z taką dziewczynką i ona na tym Marszu Solidarności niosła napis Solidarność dziecko i tam miała gołąbek, ale nie z papieru, <laughs> tylko zabity. No to do tej pory ja pamiętam dlatego. I tam u niej mnie przechowywano jakieś dwa, trzy tygodnie. Tam spokojnie, nikt, nikt już mnie nie wytropił tam. Z Andrzejem było to samo, z Piotrem chowaliśmy. No i czwartego lutego osiemdziesiątego drugiego roku um, był ostatni dzień wizy do Stanów Zjednoczonych. I Reagan wtedy, mimo że był taki sympatyzujący z Solidarnością, zabronił wpuszczać Polaków jakby, prawda, wtedy, nie, żeby, żeby ta fala nie była ogromna.
Tak.
A my mieliśmy tą wizę jeszcze, bo przez Stany przyjechaliśmy, jak mówiłem, i przypadkowo tą wizę mieliśmy. I czwartego lutego wstałem zdrów. Jak w ogóle super. Tylko mi ten lekarz peruwiański mówił, żeby w tej torbie miał, nic nie miał, żeby mnie obciążał. Przez w ogóle dolecieliśmy do Miami. Tam oczywiście, no, ostatni dzień wizy, puszczono nas na tam trzy miesiące. Miałem w kieszeni wtedy czternaście dolarów, jak dzisiaj pamiętam, i ciężko chory. Przyjechałem do Nowego Jorku, to był luty, środek zimy i tam się zajęli mną Polacy. Wspaniały człowiek, taki przybrany ojciec, nazywał się pan Proch, był szefem Kongresu Polonii Amerykańskiej na stan Nowy Jork. Nauczyciel, zresztą przeżył Dachau, obóz koncentracyjny, Franciszek Proch z jego żoną Tatianą, Tamarą, przepraszam, opiekowali się mną prawie tydzień, prawie miesiąc. Ja tam dostawałem takich historii, że w ogóle myśleli, że już pójdę do świętego Piotra. I znaleźli lekarza polskiego, takiego doktora Janusza Bartosa. I on mnie wyciągnął z tego wszystkiego. Woził mnie po różnych tych... No i tego, to tyfus mi wyleczył i zaleczył i, i nie biorąc grosza, prawda? I, i no wielu innych lekarzy jeszcze. No i wtedy zdałem sobie sprawę, że gdyby nie ludzka solidarność i, i pomoc, że jednak my, my Polacy potrafimy sobie pomagać, to jest wspaniałe. To jest przykład mój bardzo dobry. No i już jak trochę wy, wy, doszedłem do siebie, to nagle się okazało, że po tym tyfusie, że Jacques Cousteau, wie pani kto to był? Słynny nurek francuski. No to cała historia, jak pani wejdzie na, to jest wielka sprawa. On w zasadzie nurkowanie, no tak, młoda generacja nie może wiedzieć, ale to jest, proszę posłuchać, tak, Jacques, Jacques Cousteau to był, no on nas zaprosił, bo my byliśmy przy źródłach Amazonki, zresztą w czasie wyprawy Kanał Andes po zdobyciu Kolki pobiliśmy rekord świata ówczesny, spływając kajakami z cztery tysiące dwieście czterdzieści metrów.
Tak. Nie, <laughs> ale się douczy.
Nie wiem, czy on dalej jest aktualny, chyba nie, ale, ale no i wtedy jak się Cousteau dowiedział, a dowiedział się od prezydenta Peru, że tacy są Polacy, no to zaprosił nas na Manhattan do swojego biura. No i ja tam pojechałem i złapałem zapalenie płuc.
<laughs> No i znowu ci państwo prochy, prochowie mnie trzymali tam.
Myślę, że po prostu pan odchorowywał to wszystko, co się działo przez te ostatnie lata.
No, no tak, ale zmieniłem posturę ciała, bo jak przyjechałem do Stanów, ważyłem siedemdziesiąt dwa kilo, a jak wyjechałem już po tych dwóch miesiącach choroby, ważyłem dziewięćdziesiąt. No to te, te, te wszystkie lekarstwa, to wszystko spowodowało, może trochę mniej, ale w każdym razie zmieniło się w człowiekowi wszystko to. I teraz tak, nie, zabrano nam obywatelstwa, nie mieliśmy jak podróżować i jak dostaliśmy azyl polityczny, no to wreszcie już po trzech miesiącach dostaliśmy azyl polityczny, bo ambasada amerykańska potwierdziła to, cośmy tam zrobili i taki był senator, bo od razu pojechaliśmy wszyscy do Casper, Wyoming, tam gdzie mieliśmy tego kolegę, nie? Jakby na nowo zaczynać życie.
Tak.
No i tam w Casper pojawili się inni ludzie, zaczęli nam też pomagać, no bo u nich tam byliśmy i w ogóle bardzo sympatycznie wszystko. Rozdzielili nas po domach, pamiętam, uczyłem się angielskiego, ja mówiliśmy świetnie po hiszpańsku, ale nie po angielsku. Andrzej tylko mówił bardzo dobrze po angielsku. No i nowe życie.
No tak.
Nowe życie tak, no właśnie.
No, z dala od rodziny.
No i po tym azylu dostaliśmy tak zwany paszport biały bezpaństwowca. To jest taki biały paszport, taki długi, no i mogliśmy, no niektóre kraje nie chciały nas puścić na ten paszport, no bo co to, kraju nie macie? No nie mamy, no wyparła się taka, nasza ojczyzna się nas wyparła.
Tak.
Znaczy komuna się nas wyparła, nie ojczyzna w każdym razie.
Dokładnie.
No i tak to było, było i nie wiem, czy mam dalej opowiadać, bo to już jest pry, prywatne życie, to już nie chcę tak.
To tak, ja, ja myślę, że tylko po prostu tak krótko, bo naprawdę ta historia jest fascynująca. Ja osobiście nie miałam świadomości, że jakby ten byt w Stanach Zjednoczonych to jest stricte właśnie związany, to się wszystko wiąże z tą historią. To nie jest pana wybór tak naprawdę, tylko konieczność.
To nie jest wybór, właśnie. To nie mieliśmy innego wyjścia, no bo w Peru by nas tam wykończyli, to było pewne raczej, no. Bo potem żeśmy się lata temu dowiedzieli, że prawdopodobnie by tak, no, no zostawmy to, bo to jest tylko przypuszczenia, ale no ten wyjazd był, ale proszę sobie popatrzeć, no.
Tak.
Ta wiza, jakbyśmy jej nie mieli, to byśmy musieli być ugotowani, albo musieliśmy do Moskwy polecieć, nie?
No dobrze, a i w tak Stanach Zjednoczonych pan został, założył rodzinę.
Tak, tak. Poznałem dziewczynę z Siewierza w, w Nowym Jorku przez koneksję, no w ogóle niesamowite.
Czyli z pana, bo to jeszcze może nie wszyscy wiedzą, z pana miasta rodzinnego.
Dokładnie, tak. No, znaczy ona, mama jest z Siewierza, ona, ona urodzona gdzieś tam pod Rzeszowem, bo tam mieszkali w tym czasie, ale mama jest siewierzanka.
Niesamowite w Stanach Zjednoczonych.
A w takim małym miasteczku wszyscy zostałem zaproszony przez Biały Dom do, na spotkanie z prezydentem Reaganem z okazji kolejnej rocznicy Powstania Warszawskiego, bo Reagan wtedy szukał każdej okazji, żeby podkreślać, że on stoi za Solidarnością. No i później, no, było uściśnięcie ręki, ale żadnego zdjęcia gdzieś pogubiłem. W każdym razie trudno. Przyjechałem do Nowego Jorku i właśnie wtedy poznałem moją żonę, Małgosię. Otworzyła mi drzwi, no i przeleciały iskry elektryczne, czy jakby to powiedzieć. Mimo że, znaczy w mojej strony zakochałem się od razu. I trzy dni później, czwartego dnia się oświadczyłem.
No i jesteśmy trzydzieści siedem lat małżeństwem, mam trzech synów, no i już dziadkiem jestem. I taka jest to właśnie historia fajna. A teraz chciałem Państwa zaprosić na, do YouTube'a czy na stronę, więc jeżeli Państwo możecie, to tak. Jest taka strona Polonijnego Klubu Podróżnika, nazywa się w w w kropka odkrywcy kropka com. To jest strona, gdzie znajdziecie dużo historii o kanionie Colca. Na YouTube są filmy Aleja Polonia, to jest o odsłonięciu tego, tej wielkiej, największej ulicy w miasteczku Chivay. Jest Escuela de Juan Pablo Segundo, to jest film o tej szkole Jana Pawła drugiego, <clears throat> autorstwa Mirka Olszyckiego. I jest jeszcze parę innych filmików, jak będziecie wpisywać, to wpiszcie Colca Majcherczyk, to wtedy wyskoczą te filmiki, bo w tej chwili jest tam setki filmików, każdy amator coś zobaczy i wstawia.
Tak.
<coughs> Przepraszam. I wtedy, sorry. I wtedy trudno to wyłowić. W związku z tym y, tam jest dużo filmików z tej wyprawy Colca Condor i z tej starej wyprawy naszej z osiemdziesiątego pierwszego roku. Także serdecznie dziękuję.
A ja bardzo dziękuję za to, że Pan przyjechał do nas do studia. No ja liczę na to, że ktoś być może oglądając zainteresuje się na tyle, żeby wspomóc, żeby kultywować, żeby więcej o tej wyprawie mówić, naszej rodzimej polskiej wyprawie, bo to jest bardzo istotne. Bardzo dziękuję, życzę wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i myślę, że cały czas jeszcze takiej pogody ducha i chęci do tego, żeby działać w tym temacie.
No, dziękuję bardzo. Postaram się.